W dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego września bieżącego roku w Warszawie odbyła się międzynarodowa konferencja Inteligentne systemy energetyczne i magazynowanie energii na przykładzie budynków szpitalnych, podsumowująca realizację międzynarodowego projektu o akronimie Einstein. Pilotażowy projekt pod nazwą Effective INtegration of Seasonal Thermal Energy Storage Systems in Existing Buildings jest pierwszym tego typu przedsięwzięciem realizowanym w Polsce.
Dzisiejsza konferencja była podsumowaniem wieloletnich prac badawczych w projekcie Einstein. Jest to przedsięwzięcie zakładające zmagazynowanie ciepła, które powstaje na bazie energii słonecznej i oddania go budynkom, w tym wypadku budynku szpitala, w momencie, kiedy jest najbardziej ciepło potrzebne, czyli w okresie grzewczym. W ramach projektu współpraca Mazowieckiej Agencji Energetycznej z partnerami europejskimi tak naprawdę doprowadziła do konkretnego rezultatu, jakim jest istniejący i działający magazyn energii cieplnej w Polsce.
Projekt, który służy konfiguracji odnawialnych źródeł energii i magazynów ciepła w naszym szpitalu psychiatrycznym w Drewnicy, to innowacyjny projekt realizowany w ramach również wsparcia ze środków europejskich. W wyniku tego projektu chcemy uzyskać doświadczenia, które później będą realizowane w wielu już funkcjonujących naszych obiektach szpitalnych, ale nie tylko szpitalnych, również w obiektach użyteczności publicznej. Chcemy bowiem, aby wszystkie te nasze instytucje, które mają takie obiekty, wpisały się w plan budowania gospodarki niskoemisyjnej, w plan budowania takiej gospodarki i takiego zużycia energii, który daje szansę na z jednej strony oszczędności, a z drugiej strony oczywiście pozyskiwanie tej energii z odnawialnych źródeł. Myślę, że ten projekt bardzo dobrze wpisuje się dzisiaj w politykę europejską, a nawet światową. Wierzę, że będzie naszym wspólnym sukcesem.
Mazowiecka Agencja Energetyczna powstała z inicjatywy samorządu województwa mazowieckiego. Powstała już w dwa tysiące ósmym roku. Od ponad siedmiu lat realizujemy projekty związane z promowaniem poszanowania energii, optymalizacji kosztów energii oraz promowania odnawialnych źródeł energii. Jednym z głównych obszarów funkcjonowania Mazowieckiej Agencji Energetycznej to są szeroko pojęte działania edukacyjne. Mazowiecka Agencja Energetyczna utworzyła pierwsze w Polsce podyplomowe studia samorządowe menadżer energii współfinansowane ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Działamy bardzo szeroko, pozyskując środki finansowe, między innymi w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Jednym z nowych obszarów funkcjonowania Mazowieckiej Agencji Energetycznej są projekty typu Waste to Energy, projekty bardzo mocno zaawansowane i rozwinięte u naszych sąsiadów, czyli w Niemczech oraz Szwecji, gdzie ponad pięćdziesiąt procent odpadów komunalnych wykorzystywane jest w ramach recyklingu energetycznego.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, który mam zaszczyt reprezentować, współpracuje już od kilku lat z Mazowiecką Agencją Energetyczną. Ja osobiście bardzo cenię sobie tą współpracę, przede wszystkim ze względów działalności statutowej Wojewódzkiego Funduszu. My współfinansujemy część projektów realizowanych przez Mazowiecką Agencję Energetyczną. Mazowiecka Agencja Energetyczna uczestniczy w licznych projektach zagranicznych. Dzięki niej powstają nowe rozwiązania, które możemy tutaj zaimplementować w naszym regionie, na Mazowszu. Mazowiecka Agencja Energetyczna realizuje wiele projektów, również finansowanych ze środków europejskich. Są bardzo cenne rozwiązania, które możemy zaimplementować w naszym regionie, na Mazowszu. Oczywiście mam nadzieję, że w przyszłości w tych projektach będzie również uczestniczył Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, ponieważ gospodarka niskoemisyjna, gospodarka nastawiona na oszczędność energii jest naszym priorytetem.
Mazowiecka Agencja Energetyczna to spółka z dominującym kapitałem samorządu województwa mazowieckiego, stworzona siedem lat temu w wyniku programu z Unii Europejskiej. Dzisiaj jest to ważna instytucja, która zajmuje się z jednej strony procesami zarządzania energią, oszczędnością energii, wykorzystywaniem nowoczesnych źródeł odnawialnych energii, no i ponadto współpracuje z naszymi placówkami, placówkami, dla których organem prowadzącym jest samorząd województwa mazowieckiego, w innowacyjnych metodach dotyczących tej właśnie sfery. Energia to będzie strategiczny towar dwudziestego pierwszego wieku. Tak jak żywność i woda, musimy zatem nią gospodarować niezwykle racjonalnie, niezwykle oszczędnie. Przed Mazowiecką Agencją Energetyczną postawiłem zadania, aby właśnie w tym procesie brać aktywny udział. Są w niej również partnerzy samorządowi, są również partnerzy gospodarczy, przedsiębiorcy i takie wspólne działanie będzie dawało też szansę na wykorzystanie środków europejskich z nowej perspektywy, gdzie bardzo znaczące pieniądze są przeznaczone na budowanie gospodarki niskoemisyjnej, a więc energooszczędnej, a więc wykorzystującej również odnawialne źródła energii.
Projekt Einstein jest współfinansowany przez Europejską Komisję w ramach siódmego programu ramowego w zakresie badań i rozwoju technologicznego.